Witam serdecznie, z tej strony Paulina Mazurek-Art i Margaret MyCraftime. Dzisiaj na moim słonecznym biurku jest kolekcja Breeze of Dreams. Będę na niej dzisiaj pracować, a dokładniej na arkuszu 10 z tej kolekcji, który na jednej stronie ma takie cegiełki, a na drugiej stronie brązy i zielenie. I z tej właśnie strony wycięłam i przygotowałam sobie koła, ponieważ jest to element jednego z naszych wyzwań w tym miesiącu. Elementami kompozycji będą między innymi koła. Jak również z tej kolekcji wycięłam małe ramki na zdjęcia, które będą nam potrzebne w projekcie. A podstawą naszego projektu będzie drabinka. Ja ją tutaj już pokażę Wam w ten sposób, stojąca, pięknie ozdobiona, z pięknymi dekorami, już niedługo dostępna w sklepie Margaret. Ja ją troszeczkę już zabezpieczyłam, jest ona pomalowana medium bazowym, aby preparaty, które będę na nią nakładać, lepiej się trzymały i miały ładniejszy kolor. W projekcie będę wykorzystywać pastę, którą będzie i mikrokulki, białą farbę, myślę, że jeszcze jakąś farbę ciemniejszą, brązową, tusz ciemny, troszkę koronek, takie taśmy ze starymi filmami, starymi zdjęciami, tekturki margaretkowe, będzie to tekturka 003 trybiki, tekturka listeczków 0021, tekturka shakera, którą już wcześniej widzieliście. Mam nadzieję jeszcze używać perełek, kwiatów z tkaniny, które wykonałam sama do tego projektu. Być może jeszcze użyjemy tej tekturki numer 0139. To jest to tekturka, która jest przeznaczona jako bordery do ramek, do tej drabinki i kwiaty wykonane z tkaniny. W projekcie będę używać elementów do wycinania z kolekcji, kluczy, łańcuchów i listeczków, które mam powycinane tutaj z różnych kolekcji, taki miks. Zapraszam. Pierwszym etapem naszej pracy będzie pomalowanie na biało naszej drabinki i nałożenie na nią pasty strukturalnej pomieszanej z mikrokulkami. Ja wybrałam kulki szklane, przeźroczyste, bez żadnego koloru, aby przy białej farbie były one jak najbardziej niewidoczne.
Następnym etapem naszej pracy będzie nadanie barwy drabince. Pasta strukturalna, którą nakładaliśmy wraz z tymi drobinkami, już pięknie wyschła. Będę ją barwić teraz, całą tę drabinkę, akwarelami. Mam akwarelę Renesansu albo Color Glow, jeżeli ten odcień będzie nam pasować do projektu. Następnie będę używać wosku Bronze Age, który uwypukli nam wszystkie te drobinki. Akwarele wyschły, a pasta woskowa została nałożona, co uwidoczniło wszystkie te kuleczki, które dodawaliśmy do pasty. Uwidoczniło strukturę, dodało jeszcze koloru takiego brązowego. Całość tej drabinki ma teraz taki efekt starości, postarzenia. W brązach, w ciemniejszych i jaśniejszej tonacji. Następnym elementem pracy będzie budowanie kompozycji i będzie ona po jednej stronie kompozycja w kwiatach, w kołach i w kliszach fotograficznych. Druga natomiast strona będą to zdjęcia, na które przygotowałam już ramy. Będą one jeszcze troszkę postarzane, troszkę ozdabiane, a chciałabym, aby były umieszczone w taki właśnie sposób. Wszystkie elementy kompozycji będą miały szarpane brzegi i postarzane tuszem Distress. Kwiaty, które przygotowałam, tutaj sobie wypróbowałam, będą jeszcze troszeczkę pomiziane tuszem, woskiem, aby nadać im taki efekt starości.
Jedna strona naszej drabinki jest już ozdobiona. Mamy kwiaty, mamy tekturki, mamy sizal, elementy do wycinania, piękne przesłanie. Środek również jest tak zabezpieczony, aby wszystkie te elementy były zakryte. A tutaj, żeby zasłonić ten biały papier, przykleimy sobie jeszcze etykiety. One również mają ten sam kolor i będą współgrały z całością. Następnie przejdziemy do tworzenia kompozycji po tej stronie, po drugiej stronie drabinki. I tutaj będziemy używać naszych miejsc na zdjęcia, naszych mat na zdjęcia. One są tak przygotowane, że tutaj do środka można włożyć swobodnie zdjęcie. Ja je teraz troszeczkę przyozdobię. Będą potuszowane tuszem Vintage Photo. Troszeczkę dodamy jeszcze wosku, może stempli pisma, które się pojawia w całym tym projekcie. Jeżeli się uda tutaj zrobić malutką kompozycję na środku między nimi, to spróbujemy. <clears throat> Projekt jest prawie gotowy. Na koniec dodamy jeszcze tylko perełki, półperełki i pochlapiemy całość białym tuszem. Projekt jest już gotowy. Mamy zmediowaną drabinkę, która może służyć jako dekoracja, jako miejsce na zdjęcia czy na telefon. Jest kompozycja z przesłaniem, kwiaty, tekturki, stemple. Druga strona również użytkowa. Mamy miejsce na dwa zdjęcia 10 na 7,5, element kwiatowy, stemple, chlapania. Mam nadzieję, że projekt Wam się podobał. Zachęci Was do pracy z tą drabinką, z tą HDF-ką, już niedługo dostępną w sklepie Margaret. Dziękuję Wam za uwagę, za to, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was, Paulina.